Jesteś project managerem i zastanawiasz się, jak lepiej wykorzystywać potencjał osób, z którymi pracujesz, a może dopiero tworzysz zespół i chcesz, aby osiągał świetne wyniki. Świat biznesu online kryje wiele wyzwań związanych z komunikacją, podziałem ról czy też dopasowaniem zadań do poszczególnych członków zespołu. Dziś opowiem Ci o narzędziu, które Ci w tym pomoże. Poznaj model Maxidisk i dowiedz się, w jaki sposób możesz wykorzystać go w zarządzaniu projektem i zespołem. Zapraszam serdecznie. To podcast o tym, jak pracować z językiem obcym. Jak zbudować swój przekaz, żeby klient cię rozumiał? O komunikacji bez barier, o rozwiązaniach, które nie tylko ułatwią ci pracę, ale sprawią, że język będzie narzędziem, z którego korzystasz na własnych zasadach. Jak chcesz, kiedy chcesz, lekko i bez żadnego stresu. Gotów, żeby lepiej rozumieć swoich klientów i mówić ich językiem? Zapraszam cię na biznesowe potyczki językowe. Agnieszka Papaj Zowińska wing person twoja dodatkowa para skrzydeł. Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu biznesowe podyczki językowe. Dzisiaj nadaję z gościnnego biura, więc być może dziwisz się, że brzmi trochę inaczej, korzystam też z innego mikrofonu. Jest to blue yeti i bardzo jestem ciekawa efektu, bo pomieszczenie jest dosyć przestronne. Zobaczymy, jak to będzie z pogłosem i innymi efektami, a rozmawiać będziemy o projektach, zespołach komunikacji i oczywiście o maxi-disku. Bo musisz wiedzieć, że zrozumienie to wielka siła komunikacji, komunikacji biznesowej i sprawnego działania Twojego zespołu. Bo wyobraź sobie sytuację, w której na przykład prowadzisz ważne spotkanie z zespołem. Jeżeli masz już własny team, to myślę, że sytuacja jest Ci dobrze znana. Jednak czasami jest tak, że mimo Twoich najlepszych intencji czujesz, że po drugiej stronie jest mur albo brak reakcji, albo taka reakcja dosyć, powiedziałabym, lakoniczna. Zwłaszcza kiedy prowadzimy te spotkania online, to czasami wydaje nam się, że mówimy do ściany albo nie jesteśmy pewni, czy po drugiej stronie jest zrozumienie. No i no ta komunikacja niestety nie przebiega tak płynnie, jakbyśmy tego oczekiwali. Co się pojawia? Pojawia się uczucie frustracji, i myślę, że jest ono ci dobrze znane, prawda? Pewnie marzysz o tym, aby czytać im w myślach i zrozumieć, co tam się skrywa. I owszem, no niestety nie jest to możliwe, ale wyobraź sobie, że istnieje narzędzie, które pozwoli ci zbliżyć się do tego zrozumienia myśli i potrzeb Twojego zespołu. Co to za narzędzie? Mowa oczywiście o maxi-disk, Ogromnej mocy ukrytej w czterech stylach działania. Synergia w zespole. Czy to jest możliwe? Pomyśl sobie o osobach, z którymi pracujesz. O tym zespole, który być może masz, który być może dopiero chcesz zbudować. Każdy z członków ma swoje unikalne zdolności, ma swój rytm, podejście do pracy, zadania, które lubi, te, w których się spełnia, realizuje i takie, na które kręci nosem. Czy nie byłoby niesamowicie, gdyby można było wykorzystać te różnice i stworzyć coś naprawdę wyjątkowego? Taką grupę osób, w której każdy wie, za co odpowiada, każdy robi to, co lubi, i jednocześnie popycha projekt do przodu? Wyobraź sobie tylko zespół, w którym każdy rozumie i akceptuje różnorodność stylów myślenia. Zespół, w którym każdy rozumie, że realizacja tych celów wymaga określonego typu. Osób. Potrzebujesz zatem pewnego siebie ogarniacza, takiej osoby, która nie boi się podejmować ryzyka, która wie, jak delegować zadania, która w sytuacji kryzysowej przejmie dowodzenie. Potrzebujesz też dynamicznego frontmana, no bo czasem trzeba porozmawiać z ludźmi, pozyskać sponsorów, odezwać się do klienta, podzwonić trochę i musisz mieć taką osobę, która uwielbia pracę z ludźmi. Przydać się też empatyczny pewniak w zespole, czyli taka osoba, która zatroszczy się o innych i jak nikt oceni ryzyko, dlatego że go nie lubi, bo lubi czuć się bezpiecznie. No i do tego przydałby się też sumienny analityk, taka osoba, która uwielbia procedury, uwielbia Excela, dokumenty i dba o najwyższą jakość. No i oczywiście z nadludzką precyzją zaplanuje Twoje działania. Brzmi idealnie, prawda? I właśnie tutaj wkracza do akcji Model Disk. To dzięki niemu każdy może pracować nad tym, co kocha i co umie najlepiej. No bo te dwie rzeczy nie zawsze idą w parze. Czasami jesteśmy w czymś dobrzy, ale nie chcemy tego robić. Więc ważne, żeby działać w zgodzie ze sobą i w tym, w czym jesteśmy najlepsi. I właśnie ta różnorodność tworzy prawdziwą moc współpracy. Ok, no to jak jest z tym zarządzaniem projektami i zespołem marzeń? Wiesz już, że warto znać mocne strony osób, które pracują przy projekcie. W końcu każda ręka i umysł są cenne, prawda? Zwłaszcza jeśli deadline goni. Ale czy zastanawiałeś się, jak to zrobić? Jak dobrze wykorzystać te różnorodne talenty? No to wyobraź sobie, że w Twoim teamie pracuje dwóch liderów. Czasem tak się zdarza. Dajmy im jakieś imiona, na przykład Maria i Filip. Maria jest energiczną ekstrawertyczką i ma głowę pełną pomysłów. A Filip ponad wszystko ceni dokładność i przewidywalność. Jest bezpieczny. Brzmi jak dwa bieguny, nie sądzisz? Trudno o bardziej odległe talenty. Jednak gdy będą w stanie odkryć jak wykorzystać swoje różnice do realizacji poszczególnych etapów projektu, to nagle okaże się, że mogą osiągnąć niesamowite rezultaty. No bo skoro Maria jest świetną frontmenką i doskonale radzi sobie z pozyskiwaniem partnerów i sponsorów do projektu, może się tym zająć na pełen etat. Tymczasem Filip, jak nikt, ogarnia papierologię i nadzoruje pracę podwykonawców. Mogą być liderami? Mogą. Mogą wykonywać różne zadania? Jak najbardziej. I dzięki temu oboje robią to, co lubią, a projekt mknie do przodu. No to jak już jesteśmy przy tym zarządzaniu podwykonawcami, to może dwa słowa o lepszym delegowaniu. Jako lider zespołu, jako project manager, jesteś odpowiedzialny za tworzenie harmonii w swoim zespole. Musisz zadbać o komunikację, o przejrzystość celów, o to, żeby każdy wiedział, co ma robić, i jak ma robić i do tego dobrze się z tym czuł. Bo jeżeli źle przydzielisz te zadania, to może mieć naprawdę poważne konsekwencje. Serio, serio. Wyobraź sobie, że wepchniesz do działu sprzedaży osobę, która na widok klienta nabiera wody w usta. No nikt chyba na tym nie skorzysta, prawda? Podobny efekt osiągniesz, gdy każesz ogarniać Excela pracownikowi, który uwielbia grać pierwsze skrzypce z taką duszą towarzystwa. To gdzie tu tabelki, gdzie tu wykresy jakieś formułki? Jeden i drugi pewnie wykona powierzone zadanie, no bo wymagasz tego od niego, prawda? Ale zapewniam Cię, że poziom ich frustracji, a również Twojej, nie przyniesie projektowi niczego dobrego. No, w dłuższej perspektywie, oczywiście nie tylko nie popchnie go do przodu, ale też może doprowadzić do wypalenia zawodowego. Ci pracownicy nie będą się czuli dobrze na swoich stanowiskach i powoli zaczną rozglądać się za czymś nowym. Ok, to teraz trochę o praktyce trochę przykładów. Historie z niektórych biznesów online, z którymi współpracuję, pokazują, że MaxiDisk to nie tylko teoria, to nie tylko ładne kolory. To faktycznie realne narzędzie, które może zmienić Twoją rzeczywistość. Pomyśl o sytuacji, w której na przykład Twoja firma negocjuje ważny kontrakt. Chcesz pozyskać nowego klienta, ważnego klienta i Twoim rozmówcą chciał jest osoba o wyraźnym stylu D dominującym, Osoba pewna siebie bezpośrednia z zamiłowaniem do konkretów. Taka osoba możecie skutecznie onieśmielić, śmielić, zwłaszcza jeżeli nie jest to twój typ dominujący. I jeżeli nie będziesz wiedzieć, jak sobie z nią poradzić, czego potrzebuje jak dostosować komunikację do jej stylu, no to zwyczajnie Polegniesz, bo z osobami o stylu D trzeba rozmawiać konkretnie, trzeba odwoływać się do faktów, do prestiżu, do osiągnięć, do tego, co zyska dzięki współpracy z Tobą, krótko i na temat. Ona nie potrzebuje empatycznego zapewnienia, że jej firma jest super, że osiągniecie naprawdę wiele, jeżeli będziecie prowadzić długie dysputy. Nie potrzebuje 15 tysięcy przykładów, w jaki sposób rozwiążesz jej problem. Ona wie, że ma świetną firmę, wie, że jest dobra, nie potrzebuje od ciebie tego słyszeć, natomiast potrzebuje wiedzieć szybko tu i teraz, dlaczego ma wybrać właśnie ciebie. I historia takich negocjacji, takich rozmów pokazuje, że wykorzystanie wiedzy o stylach myślenia w komunikacji, w sprzedaży, w pozyskiwaniu klientów, sponsorów itd. to klucz do sukcesu twojej firmy. Ale żeby nie było tak lekko, no to nie wystarczy, że będziesz mieć osobę dominującą czy osobę, która będzie tych klientów pozyskiwać itd. Musisz postawić na wszystkie style. Przypomnij sobie projekt, w którym ostatnio brałeś udział. Pewnie znalazłeś się w zespole z różnorodnymi stylami myślenia. I założę się, że było tak, że niektórzy doprowadzali cię do szewskiej pasji, podczas gdy z innymi czułeś nieziemskie wręcz flow i chciałeś się otaczać tylko takimi osobami. No i super, możesz się otaczać osobami o tym samym stylu, ale w tym momencie projekt nie będzie parł do przodu. Bo jeżeli będziemy mieć grupę osób żółtych, które uwielbiają dobrą zabawę, kreatywne pomysły itd., no to fajnie, będziecie generować po prostu miliard pomysłów na minutę, ale nie będzie nikogo, kto popchnie ten projekt do przodu, kto zaplanuje działania, kto oceni ryzyko, kto deleguje zadania itd. Będzie fajnie, ale nie będzie efektów. Dlatego musisz nie tylko mieć osoby o tym samym stylu, ale też oczywiście wiedzieć, jak rozmawiać z każdym z nich, bo każdy styl ma inne potrzeby, inne oczekiwania. Opowiadałam zresztą o nich w całej serii podcastów o stylach Maxidisk, na pewno ci tutaj je podlinkuję, natomiast kluczowe w tej informacji jest to, że w skutecznym zespole nie może zabraknąć żadnego stylu. Musi być zielony, czerwony, żółty i niebieski. Ok, mam nadzieję, że zarysowałam Ci nieco temat tego, w jaki sposób możesz wykorzystać Maxi Disk w swojej pracy zespołowej, w projektach. Dałam Ci też pewne przykłady, które być może obrazują, co się dzieje, kiedy nie zadbasz o to, by style były różnorodne, bądź obstawisz określone stanowiska czy przydzielisz zadania osobom, które się w nich nie sprawdzą. Jest to oczywiście zarys, ale chciałabym przekazywać ci więcej takiej wiedzy, dlatego serdecznie cię zachęcam, abyś śledził mój profil na Instagramie, gdzie zamieszczam dużo materiałów na temat maxidiska. A jeżeli chcesz wykorzystać to narzędzie, jeżeli dostrzegasz jego potencjał w swoim zespole, to serdecznie zapraszam cię do kontaktu, chętnie ci w tym pomogę, żeby rozwinąć ten temat i zrozumieć style działania, które masz wokół siebie. Co możesz zyskać? Przede wszystkim napiszesz na nowo swoją historię w biznesie, odmienisz własne projekty i usprawnisz pracę swojego zespołu. Czy ty dostrzegasz w ogóle ten potencjał, który się kryje w obsadzeniu odpowiednich ludzi na odpowiednich miejscach? Model Maxidisk to klucz do wzmocnienia Twoich projektów, Twojego zespołu i w efekcie Twojej firmy. Zyskujesz wiedzę, która pomaga Ci tworzyć skuteczną komunikację, realizować cele i sprawi, że ludzie, którzy będą z Tobą pracować, oni będą zadowoleni, oni będą robili to, co lubią i dzięki temu to wszystko będzie po prostu płynąć, będziecie mieli wspólny flow. Możesz rozpocząć tę historię już dziś i przekonać się w jaki sposób MaxiDisk zmieni twoje życie zawodowe na lepsze. Jeżeli jesteś na to gotów, to ja cię serdecznie zapraszam do kontaktu. A tymczasem trzymaj się ciepło i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa. Słuchałeś podcastu Wing Person Biznesowe Potyczki Językowe. Jeżeli zaciekawił Cię ten temat, koniecznie zajrzyj na moją stronę www.wingperson.pl. Znajdziesz tam więcej inspiracji i wskazówek o tym, jak tworzyć podcasty, kreować opowieści i oczywiście jak swobodnie i z lekkością komunikować się w języku obcym. Zapraszam serdecznie i do usłyszenia. Agnieszka Papaj-Żołyńska